Witaj. Dziękuję Ci, że jesteś na ścieżce poznawania prawdy. O prawdzie dużo już powiedziano, napisano. W tym przypadku, o którym ja tutaj wspominam, to prawda, która płynie z najwyższego, głębokiego źródła miłości i kreacji. Jest bardzo jaskrawym światłem. Mało kto może je znieść. Ludzie wolą światło sztuczne. Żeby poznawać prawdę, trzeba mieć bardzo szeroko otwarte oczy, uszy mocno nastawione, powonienie bardzo dobre i zmysły wewnętrzne obudzone, te paraświadome zmysły. Jak odbieramy informacje tej prawdy? Są różne sposoby. Nazywamy to powinnością serca, ruchem ducha, inspiracją, ale także głosem wewnętrznym i tymi sprzyjającymi okolicznościami. Prawda. To światło, które ciągle zbyt mało jest wśród nas. Zatem pozwól, że zabiorę Ciebie w czasy, w których masz szansę odzyskać swoje wrodzone zdolności. Zapraszam. Oddycha spokojnie, swoim biologicznym rytmem. Rozluźnij się. Podaj mi proszę swoją prawą dłoń. Idziemy razem. Przed nami chmury, białe dymy, mgła, jacyś ludzie. Mimo to idziemy. Oczy Twe otwierają się coraz bardziej i natychmiast mgła rozstępuje się. Pod nogami bruk, a po bokach sklepiki drewniane, takie z tymi witrynami drewnianymi, jakby jakiś skansen, a słabe światło z okien pozwala widzieć domy i bruk. Przed nami pojawia się coś niezwykłego. Podchodzimy bliżej i zauważamy napis, którego pewnie przychodni nie widzą. Spójrz, sklepik z prawdą.
Trudno uwierzyć, że coś jeszcze takiego przetrwało. Zaprasza do wejścia. Chwila zastanowienia. Pytam się ciebie, czy na pewno chcesz poznać prawdę? Nieraz mówisz, przecież lepsza, najgorsza prawda od fałszu. A tak w ogóle to czemu utarło się najgorsza prawda? Bo tak to odbiera umysł zaprogramowany na to, co utarte, znajome. Sprawdźmy zatem. Wchodzimy. Drzwi trochę skrzypią. Odważnie wysuwasz się do przodu, a sklep okazuje się wielką, piękną przestrzenią. Pojawia się uśmiechnięta, zjawiskowa kobieta i grzecznie pyta: jaki rodzaj prawdy ciebie interesuje? Prawda częściowa czy prawda całkowita? Oczywiście chcę całkowitą prawdę, mówisz. Nie chcę już oszustw, pochwał ani racjonalizacji. Chcę, żeby moja prawda była naga, jasna i absolutna. Ta piękna kobieta ze spokojnym uśmiechem na twarzy zaprasza cię teraz do innej części sklepu, gdzie sprzedaje się całkowitą prawdę. I jednocześnie spogląda z ukosa współczująco na ciebie i wskazuje etykietkę z ceną. No, cena jest bardzo wysoka, mówi. A jaka jest, pytasz, bo przecież zamierzać nabyć, hmm, chcesz nabyć tę prawdę za każdą cenę. Cena jest taka, mówi, że kto tę prawdę zabierze ze sobą, nie będzie już miał wytchnienia do końca życia. Pytam ciebie cicho, chcesz tu nadal pozostać, czy może wyjdziemy? Zastanawiasz się, wzdychasz. Jednak ściskam twą dłoń i komunikuję tym samym. Wytrwaj. To taki ważny dla ciebie czas. Jestem tuż przy tobie. Poczuj, jaka cudowna jest ta kobieta i chce pokazać prawdę. Mało kto to robi. Przewracasz gałkami w różne strony, szukając odpowiedzi. Nic nie mówiąc, siadasz na kanapce. Tak, znacznie lepiej. W pionie może być mało komfortowo.
Zamykasz oczy, a przed tobą pojawiają się obrazy z przeszłości. Widzisz się w podobnej sytuacji. Jest sklepik z prawdą, a kiedy słyszysz o cenie, w stanie smutku opuszczasz sklepik. Myśli jak woda w młynie szumią. Gdzie tam, wolę oczywiście prawdę za znacznie niższą cenę. To przecież absurd zamęczać się czymś całe życie. No od czasu do czasu przecież pragnę spokoju i wytchnienia. Wolę jeszcze się jednak przez jakiś czas oszukiwać, usprawiedliwiać, utrzymywać swoje wierzenia w to, co przekazali rodzice, religia, nauczyciele. Nie, nie, tego nie mogę puścić. Serce wali jak młot. To zbyt trudne. Raptem pojawia się myśl, czy ja nie jestem przypadkiem w sklepiku? I w tym momencie, jakim klient odmawia prawdy w opowiadaniu Śpiew ptaka? No tak, bohater wówczas, pamiętam, wychodzi ze sklepiku. O, dreszcz przechodzi po ciele. Stop, mówisz, zdecydowanie, moje życie było dotąd zbyt martwe. Koniec. To już inny czas. Faktycznie wcześniej było tak, jak to zrobił bohater książki. Wyprostowujesz swój kręgosłup i mówisz głośno. Proszę o prawdę, bo moje życie i czas, ile mi go zostało, jest cenniejszy od wysiłku, jaki mam włożyć w samowyzwolenie. Chcę wykorzystać już każdy dzień na życie w prawdzie. Słyszysz ciepły głos? To proszę za mną. Otwiera się zupełnie inna przestrzeń. Przeciera z wrażenia oczy. Czy ja śnię? Widzę jak pod lupą, a zapachy są bardziej wyraźne. No i czuję atmosferę zimna.
Czuję zimno coraz bardziej przenikające. Mój wzrok się mocno wyostrza. Na dłoni buszują bakterie, a u kobiety ciało stało się nagle przejrzyste i widać jej kości, narządy wewnętrzne. Ojej, to też tak można? Kobieta słyszy te myśli i odpowiada. Właśnie tak odkrywa się prawdę, by dojść do zrozumienia. To jedna z szans z wielu szans na samowyzwolenie, czyli połączenie z prawdziwym sobą. Płynie schodami do góry. Do nozdrzy dolatuje smród gnijącego mięsa. U, taki sam jak kiedyś mama zapomniała o karkówce i zostawiła ją zapakowaną w folii w garnku. Była poza lodówką przez tydzień czy przez dwa. Obrazy przechodzą jeden za drugim. Z okresów, kiedy jeszcze były doznania takiego smrodu. Zimno, coraz bardziej zimno przenika ciało. Dostrzegasz podziemne strumyki i rzeczki. Widzisz ich zaciemnienie, są zatrute. Co to jest? Gdzieniegdzie snują się jakieś zjawy. Dochodzimy do cmentarza. Mają obdarte szaty, chude ciała. Wyglądają na głodne. Niektóre z nich bacznie się nam przyglądają. Wokół kręci się też dużo ludzi, głównie starszych. Zjawy śledzą, kto jest słaby. Mają jeden cel – zdobyć ciało jak kiedyś. Smród już jest nie do wytrzymania. Uff, uf, toż to zwykła trupiarnia. Twój wzrok przenika ziemię, betony, a w głębi widzisz objadane przez mady i inne żyjątka martwe ciała. Przychodzi olśnienie. Przecież tu nie ma moich bliskich. A mama nakłania mnie do obowiązkowego odwiedzania takich miejsc. Dlaczego? Tu są takie kombinezony, które oni porzucili po kosmicznej podróży na Ziemię.
I ludzie zrobili z tego muzeum. To po co nakłaniają nas na takie ceremonie? Wchodzenie w te ponure miejsca? Czemu już nie chowamy bliskich jak kiedyś? Odpowiedzi szybko przychodzą. Ach, smutek i przygnębienie, tak, o to przecież chodzi. Być słabym i biernym. Te myśli podchwytuje przewodniczka. Widzisz, gdybym powiedziała tobie, nie chodź na cmentarze, tam jest trupiarnia, tam są podczepienia, które zmieniają świadomość, osłabiają. To nie byłoby odzewu, bo tradycja jest bardzo silna w ludziach, w grupach, jak kajdany z grubego łańcucha. No tak, przyznajesz, to prawda, bo już od lat słyszę, Elżbieta o tym mówi, a ja dla rodziny. Namawia mama, teściowa i tak dla spokoju, jak głupiec lecę, jak ślepiec właściwie. A świece, kwiaty, jaką tu mają wartość? Słyszysz? No właśnie, te świece i kwiaty to element dekoracyjny dla przychodzących, żeby tu im było ciut milej. Zjawy nie boją się sztucznego światła. Płomień ognia przyniósł na świat Prometeusz i od tamtego czasu jest w nim dużo nieporozumień, strat. Trumna, płyta nagrobkowa czy kamienna urna są dla słabej duszy nie do pokonania na tysiące lat. No, podobnie jak ostatnie namaszczenie, które przykuwa do świata iluzji, nawet nie wiadomo na jak długo, na bardzo długo. Nie wiem, trudno to pojąć, że ludzie coś takiego kupują.
Wasi mędrcy dawno już odkryli, co najważniejsze jest podczas bytowania w przestrzeni materii. Zalecają nawet, by utrzymywać się na wysokich częstotliwościach, aby doszło do wyzwolenia, samowyzwolenia z kręgu ciągłych narodzin. Mówią i słusznie, unikaj ponownych narodzin. Jednak do tego można dojść przez pełne zrozumienie, takie faktycznie pełne, gdzie to zapisuje się w każdej komórce. Są wśród was tacy, co manipulują narodzinami i odchodzeniem, prawem grzechu i karmy. Robią wszystko, by te wibracje życia zaniżać. Dlatego stworzono cmentarze, więzienia, kościoły, sakramenty, wielkie skupiska miast, miejsca mordu, rzeźnie, wojny, terroryzm, gwałt na kobietach, dzieciach i mężczyznach. Z przykrością muszę powiedzieć, że zbyt dużo czasu marnują ludzie bezużytecznie. Manipulacja sprawia, że ludzkie byty pozbawione są światła. Przeciętnie mają dwa do trzech procent. Bez wiedzenia i czucia nie potrafią miłować siebie. Na cmentarze chodzą faktycznie ludzie już nieżyjący lub ledwo żyjący. Dbają o groby, bo już, no, żeby tym pokazać młodym, co mają robić z ich grobem. Nie widzą, nie czują, co tu jest i nie znają innych rozwiązań. Ach, to o to chodzi. To tyle trupów chodzi na ziemi? Tak. Takie puste samochodziki, puste kombinezony, skorupy. To problem ogromny. Bierzesz głęboki oddech, przez chwilę milczysz. Teraz to w pełni rozumiem. Bardzo, bardzo dziękuję, moja ukochana przewodniczko.
Moja wdzięczność jest ogromna. Już wiem, co ro- robić. Bo tak, bo przyszło do ciebie zrozumienie. Pełne zrozumienie, które, które przenika serce i głowę. Tak, tak, też tak to czuję. A po inną prawdę się jeszcze zgłoszę ponownie i to wkrótce. Ach, jakoś lżej na sercu, jaśniej. Choć cykor dawał się we znaki, jednak było warto to zobaczyć. I co najważniejsze, w pełni zrozumieć. Tak, zrozumieć. Powracamy do tu i teraz. Ja osobiście z wielką przyjemnością uczestniczę w takich wewnętrznych podróżach. Dla Twojego dobra i nie tylko dla Twojego. Właśnie wchodzenie w głąb, by poznawać prawdę, poznawać to, co przed nami zakryte, co zostało zmanipulowane, by to jak najszybciej zmienić. Dziękuję za wspólną podróż. Dziękuję za palucha w górę. I jeśli Tobie spodobało się tego typu prowadzenie, zapraszam znowu do sklepiku z prawdą. Dziękuję.